Była kolejną artystką na ulicy, chudą, wyczerpaną i walczącą o każdy oddech każdego dnia. Emma założyła swoje małe stoisko w centrum miasta, mając nadzieję, że sprzeda choć jeden obraz. Nie dla sławy, nie dla ambicji, ale dla czegoś znacznie prostszego – przetrwania. Ale pewnego decydującego popołudnia przed jej pracami zatrzymał się mężczyzna. Dostrzegł w jej obrazach coś, co sprawiło, że się zawahał. Emma nie zdawała sobie wtedy sprawy, że ten nieznajomy miał zmienić wszystko. Mężczyzna stojący przed nią to Keanu Reeves, a to, co zrobi później, zmieni desperacką walkę Emmy w historię, której świat nigdy nie zapomni. Zanim będziemy kontynuować tę niesamowitą historię, powiedz nam, skąd ją oglądasz. A jeśli kochasz takie historie, nie zapomnij zasubskrybować, ponieważ jutro mamy dla ciebie kolejną wyjątkową historię. Miasto nigdy nie spało. Szyldy reklamowe migały nieprzerwanie, a ich neonowe światła odbijały się od mokrego od deszczu asfaltu. Dźwięk trąbiących samochodów i pospiesznych rozmów odbijał się echem między imponującymi budynkami. Dla większości ludzi był to kolejny zwykły wieczór, koniec kolejnego dnia pracy, ale dla Emmy każdy nowy dzień był wyzwaniem, a każda mijająca noc była okrutnym przypomnieniem, że czas ucieka. Jej ciało było wyczerpane, a ból ciążył na niej jak niewidzialny ciężar, ale nie chciała się poddać. Drżącymi palcami wyregulowała ekrany na składanym stoliku, który ustawiła przy wejściu do zatłoczonej kawiarni. Gryzące zimno przenikało jej kości, ale ignorowała dyskomfort. Były ważniejsze rzeczy niż zimno, na przykład próba sprzedania przynajmniej jednego obrazu tej nocy. Potrzebowała go nie po to, by zapłacić czynsz czy kupić jedzenie, ale po to, by przeżyć. Emma wiedziała, że jej walka jest czymś, czego nikt nie zauważa. Nie nosiła chusty ani plakatu z prośbą o pomoc. Dla świata była tylko kolejną uliczną artystką walczącą o przetrwanie. A to nie wystarczyło, by ktokolwiek się zatrzymał. Rozejrzała się wokół. Ludzie mijali ją w pośpiechu, wchodzili i wychodzili z kawiarni, trzymając kubki z gorącą kawą, a ich śmiech wypełniał mroźne powietrze. Samochody sunęły wzdłuż alei, ich światła odbijały się w witrynach sklepów. Grupki przyjaciół rozmawiały z ożywieniem, nie zwracając uwagi na bladą, szczupłą dziewczynę ze zużytym pędzlem w dłoniach.
Emma chciała być silna, ale rzeczywistość była nieubłagana. Prawda była taka, że kończył jej się czas. Leczenie było kosztowne, a ona już odkładała niektóre wizyty, bo po prostu nie miała pieniędzy. Każdy dzień bez sprzedanego obrazu przybliżał ją do przegranej walki. A co jeśli tej nocy nic nie sprzeda? Co jeśli nikt nigdy nie dostrzeże wartości w tym, co robiła? Zacisnęła usta, próbując powstrzymać niepokój. Nie mogła tak myśleć. Wciąż była nadzieja. Emma zmusiła się do obserwowania ulicy, skanując twarze przechodzących ludzi. Większość z nich rzucała szybkie spojrzenie na jej pracę i szła dalej, nawet nie zwalniając. Była do tego przyzwyczajona. Wtedy pojawił się on. Mężczyzna szedł powoli chodnikiem. W przeciwieństwie do spieszącego się tłumu, zdawał się naprawdę zwracać uwagę na otoczenie. Miał na sobie ciemne dżinsy i czarną skórzaną kurtkę. Jego ciemne włosy opadały tuż za ramiona, lekko potargane, a on sam nosił okulary przeciwsłoneczne, mimo że było już ciemno. Przeszedł przed jej biurkiem, ale po kilku krokach zatrzymał się. Emma wstrzymała oddech. Mężczyzna odwrócił lekko głowę w jej stronę, jakby decydował, czy podejść, czy nie. Następnie bez pośpiechu podszedł do jej stanowiska. Po kręgosłupie Emmy przebiegł dreszcz. Było w nim coś znajomego. Nie potrafiła tego wyjaśnić, ale ogarnęło ją dziwne uczucie, jakby już go gdzieś widziała. Ale gdzie? Zatrzymał się przed obrazami i wyjął ręce z kieszeni, przesuwając palcami po krawędziach jednego z płócien. Czy namalowałaś je wszystkie? Zapytał. Jego głos był spokojny, ale pełen ciekawości. Emma skinęła głową. Tak, wszystkie są moje. Podniósł jedno z mniejszych płócien, przyglądając mu się uważnie. Był to obraz przedstawiający dziewczynę siedzącą samotnie na ławce, z otwartą książką na kolanach, podczas gdy wokół niej migotały światła miasta. Wzrok mężczyzny zatrzymał się na obrazie dłużej niż wzrok innych ludzi. On nie tylko patrzył, on widział. On nie tylko patrzył, on widział. Sposób, w jaki używasz światła. Wygląda, jakby miasto wokół niego żyło, mruknął. Emma zamrugała zaskoczona. Rzadko zdarzało się, by ktoś opisywał swoją sztukę w ten sposób. Lubię uchwycić chwilę spokoju pośród chaosu, wyjaśniła. Czasami mam wrażenie, że świat pędzi zbyt szybko, a ja po prostu chcę zatrzymać chwilę, która naprawdę coś znaczy. Mężczyzna zamilkł na chwilę, jakby chłonąc jego słowa. To potężne, powiedział. Emma poczuła falę ciepła w klatce piersiowej. Nigdy nie przejmowała się pustymi komplementami, ale ten wydawał się szczery. Obserwowała sposób, w jaki trzymał ekran, jego intensywną koncentrację i to znajome uczucie tylko się nasiliło.
Emma starała się być subtelna, ale nie mogła powstrzymać się od uważniejszego przyglądania się mu, kształtowi jego twarzy, sposobowi mówienia, jego obecności. Zaczynała rozumieć. Z pewnością widziała go już wcześniej, może na wystawie sztuki. Nie, to niemożliwe. Nie wyglądał jak kolekcjoner sztuki z telenoweli. Może na rozmowie kwalifikacyjnej albo... Nie, odepchnęła tę myśl. To było szalone, a jednak jej serce biło szybciej. Chciała zapytać, chciała wiedzieć na pewno, ale co jeśli się myliła? A co jeśli to był zwykły człowiek, ktoś o znajomej twarzy przez przypadek? Milczała. Mężczyzna jednak odłożył obraz, ale nie odszedł. Zamiast tego nadal przyglądał się innym płótnom, jakby próbując wybrać jedno z nich. Emma poczuła, że przyspiesza jej oddech. Nie wiedziała, kim on jest, ale w głębi duszy miała przeczucie, że dzisiejszy wieczór będzie inny. Co się stanie, gdy utalentowana, ale nieznana artystka zdecyduje, że jej ostatnia nadzieja może leżeć w rękach przechodniów miasta? Tajemniczy klient ma wszystko zmienić, a Emma ma wrażenie, że już go kiedyś widziała. Ale kim on jest naprawdę? Emma chwyciła krawędź stołu, próbując zignorować zawroty głowy, które groziły jej zawładnięciem. Dzisiaj było lepiej niż w inne dni, ale wciąż źle. Ból był obecny, jak zawsze, stały cień, który nigdy jej nie opuszczał. Gorsze było jednak zmęczenie, nie to wynikające z dobrego odpoczynku, ale to, które tkwiło głęboko w jej kościach, sprawiając, że każdy ruch był walką. Nie chciała wyglądać na słabą, nie chciała, by ludzie jej współczuli, ale jej ciało ją zdradzało. Jej włosy, niegdyś gęste i pełne, były teraz cienkie i łamliwe, a skutki chemioterapii były widoczne w każdym kosmyku. Jej skóra straciła kolor, zastąpiona niemal upiorną bladością, a nudności pojawiały się i znikały bez ostrzeżenia, zamieniając nawet najprostsze czynności w cichą walkę. Ale Emma nie mogła dać po sobie tego poznać. Wzięła więc głęboki oddech i skoncentrowała się na stojącym przed nią mężczyźnie, który trzymał jeden z jej obrazów z intensywnością, która wydawała się inna. „Sprzedajesz tu codziennie?” zapytał wciąż studiując płótno. Emma zawahała się. Prawie codziennie, kiedy czuje się na tyle dobrze, by tu być. Słowa wydostały się na zewnątrz, zanim zdołała nad nimi zapanować. Nie lubiła przyznawać się do swoich słabości, ale kłamstwo wymagało więcej energii niż miała. Mężczyzna w końcu spojrzał na nią.
A dzisiaj, czy to dobry, czy zły dzień? Serce Emmy podskoczyło. Dlaczego poświęcał jej tyle uwagi? Większość ludzi ignorowała cierpienie, gdy je widziała. Odwracali twarz, mówili szybko i szli dalej. Ale nie on. On tam był, obecny. To jakiś dzień, odpowiedziała, zmuszając się do uśmiechu. Nie chciała mówić zbyt wiele, nie chciała się narażać, ale on nie odwrócił wzroku. I wtedy to się stało. Nagła fala zawrotów głowy uderzyła w Emmę bez ostrzeżenia, sprawiając, że ziemia wydawała się niestabilna pod jej stopami. Zamknęła na chwilę oczy, próbując się opanować. Powoli wzięła wdech, licząc do 5, a potem wydech. Ale przyszła słabość. Jej kolana ugięły się, a ręce, które chwilę wcześniej mocno trzymała na stole, zaczęły się trząść. Musiała usiąść. Próbowała to ukryć, chwytając od niechcenia krawędź stołu, ale mężczyzna to zauważył. Widziała zmianę w jego wyrazie twarzy. Widziała, kiedy naprawdę na nią patrzył. Nie tylko na swoją sztukę, ale na nią. Naprawdę. Czy chcesz usiąść? Zapytał miękkim, ale stanowczym głosem. Emma przełknęła. Chciała odmówić. Chciała udawać, że nic jej nie jest, ale nie mogła. Kiwnęła więc głową. Natychmiast mężczyzna podniósł krzesło z wejścia do kawiarni i przysunął je do niej. Emma odetchnęła z ulgą, gdy usiadła, czując natychmiastową ulgę, ale nienawidząc faktu, że wyglądała słabo. Wszystko w porządku? Zapytał. Tak, to się czasem zdarza, powiedziała tylko, ale wiedziała, że już się zorientował, że coś jest nie tak. Mężczyzna ponownie spojrzał na obraz w swoich dłoniach. To miasto nigdy nie przestaje się poruszać, mruknął niemal do siebie. Ale tobie udało się uchwycić momenty, których nikt nie zauważa. Emma zadrżała lekko. Dokładnie to próbowała zrobić. To było dokładnie to, co chciała, aby ludzie zobaczyli, a on natychmiast to zrozumiał. Ludzie poruszają się zbyt szybko, by cokolwiek zobaczyć, mruknęła. Uśmiechnął się lekko. Ale ty nie. Emma obserwowała sposób, w jaki mówił, sposób, w jaki patrzył na rzeczy, a potem znów poczuła się znajomo. Widziała go wcześniej, wiedziała, że widziała go wcześniej, ale gdzie? Przez kilka chwil siedziała oszołomiona z ciężarem pieniędzy w dłoniach i ciepłem fotela wciąż pod nią. Co się właśnie stało? Kim on był?
Serce jej waliło, gdy myślała o tym, jak patrzył na jej obrazy, jak ją widział. I wtedy, gdy jej umysł szalał, zdała sobie z czegoś sprawę. Znała go, widziała tę twarz już wcześniej. Na plakatach filmowych, w wywiadach, magazynach. Właśnie sprzedała obraz Keanu Reevesowi. A jutro miał wrócić. Emma nigdy nie wierzyła w szczęście, ale kiedy tajemniczy klient pojawia się ponownie następnego dnia, zdaje sobie sprawę, że los może mieć inne plany. Ponieważ mężczyzna przed nią to Keanu Reeves. Emma nie mogła zasnąć tej nocy po spakowaniu swojego stoiska i powrocie do swojego małego mieszkania, jego ciasnej przestrzeni pełnej niedokończonych płócien i rozrzuconych butelek z farbą. Opadła na wytartą sofę, wpatrując się w sufit, próbując przetworzyć to, co się właśnie wydarzyło. Wydawało się to niemożliwe. Sprzedała obraz Keanu Reevesowi. Keanu Reevesowi. To nie był sen, ani halucynacja spowodowana wyczerpaniem lub skutkami ubocznymi leczenia. To wydarzyło się naprawdę. Zatrzymał się tuż przed nią, wybrał jeden z jej obrazów i zanim odszedł, powiedział, że wróci. Ale dlaczego? To było pytanie, które krążyło mu po głowie. Większość ludzi kupowała obraz i znikała na zawsze, ale nie on. Przed wyjazdem wykonał telefon, a teraz wracał. Co to miało znaczyć? Tej nocy prawie nie mogła odpocząć. Jej umysł krążył w kółko, podczas gdy ciało wciąż było słabe, osłabione leczeniem. Za każdym razem, gdy zamykała oczy, ogarniał ją niepokój. Ale następnego popołudnia znów się pojawił. Tego dnia wiatr był silniejszy. Mocny aromat świeżej kawy, dochodzący z kawiarni obok, mieszał się z ostrym zapachem spalin przejeżdżających ulicą samochodów. Emma była owinięta cienkim płaszczem, który nie wystarczał, by ochronić ją przed zimnem. I wtedy zobaczyła zbliżającego się Keanu. Tym razem nie był sam. Szedł obok starszego mężczyzny ze starannie przystrzyżoną siwą brodą, ubranego w elegancki płaszcz i niosącego mały notatnik. Emma przełknęła, czując nagłą falę zdenerwowania. Co się dzieje? Keanu zatrzymał się przed jej stoiskiem ze złożonymi rękami, uśmiechając się lekko, jakby wiedział, że będzie zaskoczona. Cześć, Emma, jak się dzisiaj czujesz? Pytanie ją zaskoczyło. Pamiętał jej imię. W porządku, odpowiedziała, nawet jeśli nie była to do końca prawda. Przechylił lekko głowę, obserwując ją z taką samą milczącą uwagą jak wcześniej. Wiem, że wczorajszy dzień był taki sobie, a dzisiaj jest lepiej czy gorzej? Emma zawahała się, wciąż trochę niepewna. Mniej więcej. Keanu zaśmiał się lekko. Cóż, zobaczmy, czy możemy to zmienić. Wskazał na mężczyznę obok siebie.
To jest David. Pracuje w świecie sztuki, zajmuje się kuratorstwem i kolekcjonerstwem. Kiedy wczoraj zobaczyłem twój obraz, wiedziałem, że muszę pokazać twoją pracę komuś, kto naprawdę ją zrozumie. Oczy Emmy rozszerzyły się ze zdziwienia. Co? David wyciągnął rękę na powitanie. Keanu zadzwonił do mnie wczoraj wieczorem i powiedział, że spotkał na ulicy niesamowitą artystkę i że muszę zobaczyć jej pracę. Emma zamrugała, wciąż oszołomiona. Chcesz zobaczyć moje obrazy? David uśmiechnął się. Tak, chcę. Jeśli Keanu mówi, że jest tu coś wyjątkowego, to ja mu wierzę. Żołądek Emmy zaburczał nerwowo, gdy David zaczął przyglądać się jej płótnom. Nie rzucił tylko okiem, jak większość ludzi. Studiował je dogłębnie, jego oczy przesuwały się po każdym pociągnięciu pędzla, zatrzymując się na szczegółach, jakby chłonął kryjące się za nimi emocje. Po kilku chwilach ciszy spojrzał na Emmę i powiedział: Twoje kolory są żywe, ale w twoich pracach jest głęboka melancholia. Każdy obraz wydaje się opowiadać historię, której słowa nie są w stanie uchwycić. Jest tu coś rzadkiego. Emma nie wiedziała, jak zareagować. Keanu, stojący obok niej, uśmiechnął się, jakby już o tym wiedział. Mówiłem ci, powiedział do Davida. Starszy mężczyzna skinął głową. Emo, chciałbym zaprezentować twoje prace kilku osobom, kolekcjonerom, właścicielom galerii. Serce Emmy przyspieszyło. Galerię? Dawid wzruszył ramionami. Niczego nie mogę obiecać, ale myślę, że jest rynek na to, co robisz i chciałbym pomóc. Emma nie wiedziała, co powiedzieć. Od miesięcy próbowała sprzedawać swoje obrazy, by pokryć koszty leczenia. Pogodziła się już z myślą, że jej sztuka nigdy nie zostanie wystawiona w prawdziwej przestrzeni, że zawsze pozostanie tam, na chodniku, na pędzących ulicach, ignorowana przez świat. A teraz nagle ktoś powiedział, że może, tylko może, jej praca ma miejsce w świecie sztuki, wszystko przez Keanu. Spojrzała na niego wciąż próbując zrozumieć, dlaczego to robi. Jakby czytał w jej myślach, powiedział: wierzę w talent ludzi i wierzę, że należy opowiadać właściwe historie. Emma poczuła ściskanie w gardle. Chciała powiedzieć, że nie jest pewna, czy na to zasługuje, że być może są lepsi artyści, ale jednocześnie chciała wierzyć, że to może być prawdziwe. Chciała wierzyć, że wciąż jest dla niej przyszłość. Zamiast więc wątpić lub odrzucać ten pomysł, wzięła głęboki oddech i zapytała, co muszę zrobić? David uśmiechnął się. Maluj dalej, pozwól mi zabrać kilka twoich płócien i pokazać je odpowiednim ludziom. A jeśli to zadziała, Spojrzał na Keanu, który tylko wzruszył ramionami. Wtedy zobaczymy, co się stanie. Emma powoli skinęła głową. Gdyby stało się to kilka tygodni temu, odmówiłaby. Gdyby stało się to kilka dni temu, wątpiłaby w to. Ale teraz, siedząc na zimnym chodniku, otoczona swoimi obrazami i przed jednym z najsłynniejszych aktorów na świecie, zdała sobie z czegoś sprawę. Może wciąż miała szansę, a Keanu Reeves pomagał jej tę szansę odnaleźć. Emma zawsze wierzyła, że jej sztuka jest niewidzialna, ale kiedy Keanu Reeves decyduje się pomóc, otwiera się przed nią świat możliwości. Czy to może być jej wielka szansa? Tej nocy Emma siedziała na podłodze swojego małego mieszkania, otoczona płótnami, próbując przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Wydawało się to surrealistyczne. Zaledwie dzień wcześniej była zajęta sprzedażą obrazu, aby pokryć koszty leczenia. Teraz Keanu Reeves i ekspert sztuki chcieli zabrać jej pracę do kolekcjonerów i galerii. Powinna była świętować, ale w głębi duszy mały głosik szeptał: a co, jeśli to się nie uda? Emma zamknęła oczy, próbując powstrzymać strach. Nie mogła się sabotować. Jeśli Keanu w nią wierzył, jeśli David widział w jej sztuce coś wyjątkowego, to może nadszedł czas, by i ona spróbowała w to uwierzyć. I wtedy, następnego dnia, jej życie zaczęło się zmieniać. Kiedy Emma dotarła tego popołudnia do swojego zwykłego miejsca na chodniku, jej serce podskoczyło. Keanu już na nią czekał. Tym razem był sam, ubrany w te same ciemne dżinsy, skórzaną kurtkę i okulary przeciwsłoneczne. Wmieszał się w tłum, ale teraz Emma dokładnie wiedziała, kim jest. A co najdziwniejsze, wydawał się zupełnie swobodny, jakby nie był jedną z największych gwiazd filmowych na świecie. Podeszła powoli, regulując pasek torby na ramieniu. Dotarłeś tu przede mną? Zażartowała, próbując ukryć zdenerwowanie. Keanu uśmiechnął się. Miałem trochę wolnego czasu i chciałem przekazać ci kilka wiadomości. Oczy Emmy rozszerzyły się. Wiadomości? Zdjął okulary przeciwsłoneczne i włożył je do kieszeni marynarki. David pokazał swoje obrazy kilku osobom. Byli bardzo zainteresowani. Mamy więc dwie możliwości. Emmy zaburczało w brzuchu. Dwie? Keanu skinął głową. Po pierwsze jest galeria, która chce wystawić kilka twoich prac w przyszłym miesiącu. Nie będzie to jeszcze duża wystawa, ale wystarczająca, by przyciągnąć uwagę.
Emma zamrugała, próbując to zrozumieć. Galeria chciała wystawić jej sztukę. To było więcej niż kiedykolwiek odważyła się marzyć. A druga opcja... Jej głos wyszedł prawie jak szept. Keanu przechylił lekko głowę, jakby sprawdzając jej reakcję przed udzieleniem odpowiedzi. Mam przyjaciela, który chce kupić kilka twoich obrazów. Nie tylko jeden czy dwa. Chce kilka. Emma poczuła, jak powietrze opuszcza jej płuca. Kilka? Keanu uśmiechnął się, pokazując zęby. Tak, i nie po okazyjnej cenie. Chce zapłacić tyle, ile naprawdę warte są jego prace. Co o tym sądzisz? Zapytał Keanu, uśmiechając się dyskretnie. Emma wzięła głęboki oddech. Spojrzała na swoje obrazy rozłożone na zaimprowizowanym stole. Każdy z nich nosił w sobie kawałek jej duszy. Teraz musiała podjąć decyzję. Akceptacja oznaczała pozwolenie jej sztuce podążać niepewną ścieżką, ale oznaczała też nadzieję. Spojrzała na Keanu i uśmiechnęła się. Zróbmy to. Uśmiech Keanu poszerzył się. Dobry wybór. Nadszedł wielki dzień. Emma stała przed wejściem do galerii, patrząc na swoje imię i nazwisko wydrukowane na zaproszeniu. Światło w mieście. Pierwsza wystawa Emmy Carter. Słowa wydawały się nierealne. Niecały miesiąc temu próbowała sprzedawać obrazy na ulicy, licząc każdego centa na opłacenie leczenia. Teraz jej sztuka była wystawiana w jasnych światłach, otoczona przez kolekcjonerów, krytyków i wielbicieli. Poczuła nerwowe drżenie w żołądku, ale wzięła głęboki oddech. Zasługiwała na to, by tam być. I po raz pierwszy naprawdę w to uwierzyła. Kiedy Emma weszła do galerii, była przytłoczona tłumem. Dziennikarze robili zdjęcia, kolekcjonerzy szeptali do siebie, oglądając jej pracę, a grupa lokalnych artystów chwaliła jej technikę. Każdy obraz na ścianie opowiadał historię. Ich historię. Historię walki, bólu i odporności. Wszystkie uwiecznione w kolorach, odważnych pociągnięciach, świetle i cieniu, które wplotła w każdą kompozycję. Pośród tego wszystkiego zobaczyła jego. Keanu stał swobodnie przy jednym z filarów galerii, obserwując wystawę z cichym, zadowolonym uśmiechem. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, uniósł w jej kierunku kieliszek szampana. Emma roześmiała się i podeszła do niego. Co o tym sądzisz? Keanu rozejrzał się ze skrzyżowanymi ramionami. Powiedziałbym, że twoja sztuka mówi sama za siebie, ale jeśli potrzebujesz słów, to jest niesamowita, Emma. Poczuła falę ciepła rozchodzącą się po jej klatce piersiowej. To było możliwe tylko dzięki tobie. Keanu potrząsnął głową. Było to możliwe, ponieważ miałaś odwagę zaakceptować to, co już było twoje.
Emma uśmiechnęła się, czując się lżej niż kiedykolwiek. Wtedy, ku jej zaskoczeniu, David pojawił się obok nich, trzymając telefon. Emmo, będziesz chciała to zobaczyć, powiedział, wręczając jej urządzenie. Na ekranie płonęły sieci społecznościowe. Zdjęcia z wystawy były udostępniane przez influencerów, blogi artystyczne, a nawet niektórych celebrytów, którzy słyszeli o młodym artyście odkrytym przez Keanu Reevesa. Ale to, co naprawdę sprawiło, że zaniemówiła, to konkretna wiadomość pośród lawiny powiadomień. Była to wiadomość ze szpitala dziecięcego. Twoje obrazy przyniosły tak wiele inspiracji naszym młodym pacjentom. Czy zgodziłabyś się stworzyć coś specjalnego dla oddziału onkologicznego? Oczy Emmy wypełniły się łzami. Spojrzała na Keanu, który już obserwował jej reakcję z wyrozumiałym uśmiechem. Co o tym myślisz? Zapytał. Nie musiała się dwa razy zastanawiać. Myślę, że nadszedł czas, aby dać coś od siebie. Miesiące później Emma znalazła się w szpitalu dziecięcym, zabierając swoje żywe płótna, aby rozjaśnić ściany. Tym razem nie malowała, by przetrwać. Malowała, by nieść nadzieję. Dzieci zatrzymywały się, by na nią popatrzeć, zafascynowane jaskrawymi kolorami, które rozpryskiwała po niegdyś sterylnych, białych korytarzach. Niektóre nawet chwyciły za pędzle i dołączyły do niej, śmiejąc się pomimo trudnego leczenia, któremu musiały stawić czoła. I tam, wśród nich, z rękami pokrytymi farbą i sercem pełnym wdzięczności, Emma znalazła nowy cel. Z czegoś, czego nie czuła od dawna, Emma zdała sobie sprawę. Nie była tylko artystką. Była kimś, kto mógł zmienić życie poprzez swoją sztukę, tak jak Keanu zmienił jej. A teraz nadeszła jej kolej, by zrobić to samo dla świata. Emma rozpoczęła swoją podróż, sprzedając obrazy na ulicy, aby przetrwać. Ale kiedy życzliwość nieznajomego zmieniła jej przeznaczenie, odkryła, że jej sztuka była czymś więcej niż tylko sposobem na przetrwanie. To był jej sposób na zmianę świata. To była inspirująca podróż Emmy i transformujący wpływ, jaki dobroć Keanu Reevesa wywarła na jej życie. Ale teraz chcę wiedzieć, co sądzisz o tej historii. Czy wierzysz, że sztuka może naprawdę zmienić świat i dotknąć ludzi w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Naprawdę chcemy wiedzieć, co myślisz. A jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zatrzymuj jej dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto twoim zdaniem powinien usłyszeć to przesłanie nadziei i przezwyciężenia.
Aha, i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić więcej historii, które pokazują siłę empatii, odwagi i ludzkiej transformacji. Chcesz więcej inspiracji? Kliknij jeden z filmów, które pojawiają się na ekranie, aby obejrzeć kolejną historię, która poruszy cię i rozgrzeje twoją duszę. Do zobaczenia w następnym filmie.